3 tygodnie temu jako Komitet Wyborczy Wyborców Wspólny Olsztyn zapowiadaliśmy start w wyborach pana Mirosława Arczaka, w wyborach na prezydenta Olsztyna. Zapowiadaliśmy również, że przyjdzie czas na konkrety, na przedstawienie programu oraz osób, które będą go wspierały. No i dzisiaj jest ten dzień, także dzisiaj oficjalnie chcieliśmy powiedzieć, że Mirosław Arczak został zgłoszony jako kandydat w wyborach prezydenckich i żeby nie przedłużać, oddaję mu głos.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za przybycie. Zgodnie z zapowiedzią realizujemy swój przedwyborczy, wyborczy plan. Komitet założony, kandydat Arczak zgłoszony, teraz pora na program i na 30 osób gotowych kandydować do Rady Miasta, gotowych na to, aby włączyć się aktywnie, z pełną mocą i z pełnym swoim doświadczeniem i wiedzą w życie miasta, w stanowienie lokalnego prawa. Ale to miejsce aż prosi się, aby wywołać kilka zagadnień z naszego programu, ponieważ ono skupia jak w soczewce kilka istotnych, często wstydliwych zagadnień, którymi mieszkańcy, o których rozmawiają, które gorąco komentują i które często są powodem zakłopotania, żeby nie powiedzieć wstydu, wobec gości, którzy odwiedzają nasze miasto. Myślę, że najbardziej czytelnym kontekstem tego miejsca jest widok za nami, czyli tak zwana dziura, która w poprzedniej kampanii wyborczej też była poddawana pod dyskusję i padały bardzo gorące obietnice, które nie zostały zrealizowane, a to miejsce wygląda jeszcze gorzej niż wyglądało 5 lat temu. Tymczasem wizualizacje, projekt i dokumentacja jest gotowy. Moim zadaniem będzie podzielić tą dokumentację na etapy, tak abyśmy mogli już korzystać z tych środków, z tych możliwości, które stoją przed Olsztynem i aby w etapach realizować to, co jest możliwe, a nie czekać na niestworzone środki, na niestworzone historie, które mają się nam przydarzyć, a przez ostatnie lata to pokazało, że tylko frustracja i niezadowolenie mieszkańców wzrasta. Nawet jeżeli z tej analizy wynikałoby, że to historyczne miejsce należy schować pod ziemią, to będę gotowy podjąć taką decyzję, ponieważ to miejsce czeka na takie odważne decyzje, a nie na zwodzenie mieszkańców po raz kolejny i po raz w ciągu kolejnej kadencji. Drugim kontekstem, który aż prosi się o wywołanie, jest Starówka i jej ożywienie, ale naszym pomysłem na ożywienie Starówki jest dużo szerszy plan, który zawiera się w krótko brzmiącym haśle, ale to jest bardzo odważne i ambitne działanie. To jest staranie o status Europejskiej Stolicy Kultury. To jest mechanizm, który pozwoliłby w ciągu jednej kadencji Wzbogacić bazę kulturalną, bazę wydarzeń, stworzyć markę Olsztyna właśnie na wydarzeniach i na życiu i na środowisku kulturalnym Olsztyna. Europejska Stolica Kultury to jest idea, która jest osiągalna, to jest realny cel, ponieważ dużo mniejsze, wydawałoby się dużo skromniejsze samorządy w Europie, w różnych państwach Europy, taki status otrzymywały i pokazywały, jak kultura może wzmacniać, nie tylko integrować ludzi kultury, ale wzmacniać gospodarkę, wzmacniać edukację, aktywność obywatelską, rewitalizację, a w naszym mieście to są rzeczy zaniedbane przez ostatnią dekadę. Rzeczy, które Europejska Stolica Kultury może spiąć klamrą i dać nam szansę na to, aby starać się o środki zewnętrzne, ale też wykorzystywać zasoby wewnętrzne, które zostały wybitnie zaniedbane. To miejsce i chyba najbardziej znany zabytek, śmiem twierdzić, że najbardziej charakterystyczny, a jeżeli nawet nie najbardziej, to stojący na podium naszych najważniejszych zabytków, Wysoka Brama. W ostatniej kadencji ten obiekt i budynki sąsiednie wróciły do zasobu gminy. Znowu stały się naszym majątkiem, ale zmian nie widać. Wciąż funkcjonują te działalności, które znamy z tego miejsca, a Wysoka Brama powinna już w tej chwili mieć podjętą decyzję. Ja nie będę się bał takiej decyzji, aby już rozpocząć zbieranie danych do tak zwanego projektu funkcjonalno-użytkowego, który to projekt daje możliwość rozpisania konkursu architektonicznego. To nie jest rolą prezydenta, aby takie decyzje techniczne, branżowe podejmować. To jest miejsce, to jest szansa na to, żeby międzynarodowy konkurs zdecydował, co w tym miejscu, włącznie z tą dziurą, o której wcześniej wspominaliśmy, bo to miejsce jest oczywiście bardzo szeroko znane, bardzo szeroko komentowane i zasługuje na fachowe oko. Abstrahując od tej dokumentacji, która rozciąga się tutaj w dół ulicy Nowowiejskiego, bo przypomnę, że o parkingu mówimy już za długo. Na dole, a więc kilkadziesiąt metrów stąd, wciąż mamy niechlubną wizytówkę miasta, bo tak niektórzy turyści odbierają nasz Olsztyn przez kontekst właśnie klepiska, nieuporządkowanego parkingu, bezpłatnego parkingu w samym środku miasta. I to jest decyzja, którą właśnie należałoby szybko podjąć i zagospodarować, uporządkować ten teren, oczywiście w kierunku oczekiwanym przez i przedsiębiorców, mieszkańców i turystów. A więc od idei, od celu parkingowego nie uciekamy, nie odchodzimy, ponieważ tak też przewiduje to dokumentacja na zagospodarowanie tego terenu.
Co jakiś czas słychać silniki dużych pojazdów, to autobusy, cichutko przemykają tramwaje i to jest też to miejsce, w którym trzeba wspominać o rozwoju transportu zbiorowego, bo tramwaj to projekt, w który jesteśmy już tak zaangażowani, on wymaga rozwinięcia. Przede wszystkim rozwinięcia wymaga sieć w południowej części miasta, a więc tam, gdzie już jest niemal domknięta klamra, domknięty ten system tramwajowy. Ulica Wilczyńskiego jest niezbędnym fragmentem do uzupełnienia i do domknięcia tej sieci. Ale tramwaj to również kierunek północny. I tutaj rezerwa terenowa, rezerwa pod torowisko tramwajowe na wiadukcie Powstańców Węgierskich w ciągu ulicy Limanowskiego, przebudowany wiadukt, który musi zostać przebudowany w ciągu najbliższych lat, w ciągu tej kadencji. Tak naprawdę to jest decyzja prezydenta. W tej kadencji musi być przebudowany, a nie tylko remontowany. I tam rezerwa pod torowisko powinna być pozostawiona na wypadek pozytywnej analizy. O analizie mówimy już od bardzo dawna, ponieważ Zatorze nie jest, wydaje się przynajmniej, nie na każdej ulicy stworzone dla transportu nowej linii tramwajowej, nowego środka transportu, ale niech o tym wypowiedzą się eksperci, niech o tym zdecydują ci, którzy na tym transporcie zjedli zęby, a Olsztyn może być dla nich kolejnym polem do popisu. Jeżeli taka analiza przyniosłaby pozytywny wynik, to oczywiście kierunek północny, a więc tramwaj na Zatorze, ale zgodnie z tymi wytycznymi. Ja uciekam od rzucania haseł bez pokrycia, stąd chciałbym się od pierwszych dni opierać o ekspertyzy, o dokumenty, których nie zawsze mamy, albo mamy już je nieaktualne. A więc to jest droga rozwoju transportu publicznego, która jest naturalna. Jesteśmy już tak zaangażowani w rozwoju transportu tramwajowego. Ale oczywiście północna część Zatorza zasługuje na swój podsystem komunikacyjny, szeroko pojęte Zatorze z małymi busikami elektrycznymi, które obsługiwałyby te mniejsze uliczki, które pozwalałyby mieszkańcom nie musieć kilkuset metrów pokonywać w kierunku przystanków autobusowych czy przyszłych przystanków tramwajowych. To jest przyszłość i na to znajdują się, na to zaczynają szerokim strumieniem przeznaczane środki unijne.
Jesteśmy w miejscu, powiedziałem na początku o tej niechlubnej łatce, którą ma to otoczenie. Ja mam przed sobą, Państwo za sobą, czystość na Starówce i symbole tego braku czystości. O Olsztynie zwykło się mówić jako o mieście ogrodzie. My natomiast twierdzimy, i to myślę podpiszą się pod tym duże grupy mieszkańców, że jest to ogród Augiasza. Ogród, owszem, ale ogród zaniedbany, zapomniany, nie mający gospodarza. I brak gospodarza przejawia się w małych środkach, w coraz mniejszych środkach przeznaczanych na zwykłe prace, które widzimy, znaczy brak tych prac widzimy pod nogami, a wokół nas są nieuporządkowane punkty gromadzenia odpadów, wokół nas są nieuporządkowane trawniki, wokół nas jest ogólny bałagan, inaczej tego nazwać nie można, bo tak o nim mówią ludzie, a my wywodzimy się jako komitet oddolny, niepartyjny, wywodzimy się wprost od tych, którzy chcieliby zmieniać miasto, no i tą odwagę, tą odważną decyzję podjęliśmy, stąd liczymy na to, że Państwo poprzecie kandydata Arczaka na prezydenta i nasz komitet wyborczy, który teraz przedstawię, bo na to wszyscy czekają, aby poznać swoich sąsiadów, aby poznać swoich ludzi ze swoich środowisk, tych, którzy są jeszcze bliżej niż ja, jeszcze bliżej życia osiedlowego. Zgłaszamy listy we wszystkich czterech okręgach, a więc możecie Państwo liczyć na obecność kandydatów z Waszego sąsiedztwa. Tutaj posłużę się notatkami, ponieważ jest tych nazwisk bardzo dużo. W okręgu pierwszym, na numerze pierwszym będzie Kamil Mordasewicz. Jest szerzej znany z działalności w Radzie Osiedla Grunwaldzkiego. Swoją uwagę skupia na planowaniu przestrzennym, aktywizacji społeczeństwa i rozwoju biznesu w mieście. Chce, aby Olsztyn stał się przestrzenią bardziej przyjazną dla mieszkańców. Pozostałymi kandydatami w okręgu numer 1 są pani Barbara Szpakowska-Bartyś, pan Krzysztof Żendarski, pani Ewa Dobrzeniecka, pan Maciej Pantak, pan Jerzy Mackiewicz, pani Magdalena Białecka. Okręg numer 2 to mój okręg, a więc tutaj jako radny, ponieważ też będę na listach do Rady Miasta, myślę, że dałem się dobrze poznać jako pięcioletni, w tej pięcioletniej kadencji. Moje konkretne cele dla tego okręgu to nowy wiadukt na ulicy Limanowskiego, reanimacja Zatorzanki i Targowiska, rewitalizacja Parku Kusocińskiego, nowe boisko dla szkoły podstawowej numer 1 i szkoły numer 13, modernizacja Alei Sybiraków i ulicy Jagiellońskiej, oczywiście remonty chodników, nowe drogi rowerowe, bogatsze place zabaw i nowe miasteczko ruchu drogowego. Pozostałymi osobami, kandydatami, kandydatkami w okręgu numer 2 są pani Magdalena Dudzik, Pan Jarosław Kopyść, pan Piotr Olejnik, pani Marta Borkowska-Panufnik, pan Michał Kupisz, pani Mirella Wiśniewska. Okręg numer 3 to Jakub Bartoszewicz, prawnik z własną kancelarią, członek Rady Osiedla Kościuszki. Jako radny skupi się na otoczeniu mieszkańców w ich codziennej drodze do pracy czy szkoły oraz podczas spędzania czasu wolnego. Zadba, aby wszyscy mogli poruszać się zadbanymi chodnikami i ulicami, na których czują się bezpiecznie. Doprowadzi do powstania ogólnodostępnych placów zabaw, skateparku, lokalnych boisk, a także miejsc przeznaczonych dla czworonogów. Okręg numer 4. Tutaj jedynką jest pani Beata Sakowicz-Rusak, edukatorka i przedsiębiorczyni, twórczyni pierwszego w Olsztynie wegetariańskiego baru Vegas i kultowego klubu muzycznego Boomtown. Na co dzień jest trenerką capoeiry i instruktorką gimnastyki dla seniorów. Zamierza dbać o miasto, aby było otwarte, aktywne, zielone i przedsiębiorcze. Zadba o wspólną przestrzeń, która będzie sprzyjać budowaniu relacji między mieszkańcami Olsztyna. Chce stworzyć zielone miejsca spotkań, aktywnego spędzania czasu i wypoczynku. Tutaj na kolejnych miejscach kandydować będą pan Mikołaj Stefanowski, pani Agnieszka Tymińska-Jurgin, pani Monika Waśniewska, pan Jędrzej Kołakowski, pan Borys Zadorecki, pani Marzena Szarkiel-Witkiewicz. Jestem winny tą listę również podać dla okręgu trzeciego, czyli u pana Jakuba Bartoszewicza na kolejnych miejscach znajdą się pani Ewelina Siczyńska, pan Paweł Socha, pani Marta Kruk, pan Tomasz Osełkowski, pani Aneta Fabisiak-Hill, pan Marcin Wójcik. To naprawdę liczne i zacne grono. Jak powiedziałem, jestem przekonany, że państwa odbiorcy znajdą wśród nich swoich sąsiadów, tych, którzy działają na rzecz danego osiedla, czy danej społeczności, czy danego tematu, bo często te nazwiska nie kojarzą się z rzeczami, które są tak naprawdę bardzo znane, ale tym ludziom nigdy nie chodziło o bycie na pierwszym planie, a ważniejsza była sprawa. Ale teraz, jako że szansa jest wyborcza raz na 5 lat, postanowiliśmy ujawnić się jako ci, którzy reprezentują dane sprawy, dane problemy i Państwo znajdziecie te wszystkie informacje już dziś na stronie internetowej wspólnyolsztyn.pl. A ci, którzy są zainteresowani spotkaniem z nami, spotkaniem w tym gronie, jak również odpowiedziami na dokładne pytania, na jakieś szczegółowe pytania, zapraszam na otwarte spotkanie w poniedziałek o godzinie 17 w znanej wszystkim Galerii Sowa przy naszym zamku.
Teraz, drodzy Państwo, jeżeli są pytania do tych kwestii, które tak szeroko omówiłem, bardzo proszę, jeżeli będą wykraczać swoją szczegółowością, to oczywiście obiecuję, że odpowiemy nawet korespondencyjnie dzisiaj w ciągu godzinki dwóch, bo nie wszystkie kwestie pewnie da się wypowiedzieć w taki sposób, żeby to było strawne dla Państwa odbiorców, ale mam nadzieję, że pytania również dotyczą tego, co przed chwilą zostało wypowiedziane. Dziękuję za to, że oceniają Państwo moje wystąpienia jako czytelne, konkretne, bo tak też staraliśmy się ułożyć program, aby dotykał konkretnych rzeczy, które znacie, które opisujecie często, które wasi odbiorcy traktują jako istotne. Ale oczywiście program, zapewniam, jest dużo szerszy i wydaje się, jestem przekonany, bo wiele osób czytało ten program, każdy, niezależnie od swoich zainteresowań, sposobu spędzania czasu i miejsca zamieszkania, znajdzie odpowiedź na nurtujące Was wątpliwości, pytania i to są konkretne rozwiązania tam zawarte. Jeszcze raz zapraszam na spotkanie w poniedziałek o 17:00 do Galerii Sowa. Dziękuję.